Wiceprezydent Mastalerek rządzi prezydentem Dudą? Szymon Miś, witam Was i zapraszam na kolejny odcinek programu Nieobiektywnie na kanale YouTube'owym programu NaPrawdę. Nic dziwnego, że takie są opinie. Nic dziwnego, że coraz więcej osób uważa Marcina Mastalerka za wiceprezydenta, bo to on tak naprawdę rządzi Pałacem Prezydenckim. To on podejmuje decyzje. Pamiętam, jak bodajże 5 lat temu pisałem artykuł o łysku z pokładu Dudy. Chodziło o Krzysztofa Łapińskiego. Taki trochę déjà vu mi się robi, gdyż zarówno Krzysztof Łapiński, jak i Marcin Mastalerek byli głównymi twarzami PiSu w 2015 roku, kiedy ten dochodził do władzy, kiedy Duda dochodził do władzy. To czołowymi twarzami PiSu ze schowanym Kaczyńskim, Macierewiczem byli właśnie Andrzej Duda, Beata Szydło, Marcin Mastalerek i Krzysztof Łapiński. Nie od dziś wiadomo, że Kaczyński w swoim otoczeniu nienawidzi osób ambitnych. Takimi byli Łapiński i takim jest Mastalerek. To są osoby cholernie ambitne. Nie taki jak Szydło, nie taki jak Duda w szczególności, którzy dadzą sobie wmówić wszystko. Dadzą zrobić sobie wszystko. Byleby mieć poklask. I tak jest w tym wypadku. I tak jak najpierw Łapiński rządził Dudą, wtedy też przecież Duda był mocno skonfliktowany z prezesem Kaczyńskim, tak jest i teraz. Kiedy to Duda lawiruje, nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie, ale wiadomo, kto tym steruje, bo to widać te ruchy. Nie ma co się oszukiwać, Duda nie ma w tym żadnego interesu, a Mastalerek ma. Mastalerek po pierwsze chce budować swoją pozycję, będąc antyrządowym. Po drugie, ma osobisty uraz do Jarosława Kaczyńskiego, jak go potraktował w 2015 roku. I przede wszystkim ma osobistą ambicję, żeby albo on, albo Duda zastąpił Jarosława Kaczyńskiego na fotelu prezesa PiS. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. Chodzi o władzę. Nie od dzisiaj wiadomo, że pokolenie Porozumienia Centrum wymiera i jest coraz słabsze w PiSie. I to widać po decyzjach, po tym, kto był w rządzie, a kto nie, po tym, co mówią ludzie. No nie oszukujmy się, chociażby Mateusz Morawiecki, były doradca Donalda Tuska.
Powiedział, że chce startować w wyborach na prezesa PiSu. To samo między wierszami zresztą też de facto sugerował Marcin Mastalerek o Dudzie. Chociaż prawdopodobnie chodzi o niego samego. I o to w tym wszystkim się rozchodzi. Ani Morawiecki, ani Mastalerek, ani Duda nie należą do tego starego zakonu PC. Pomijam fakt, że to są już też osoby w wieku Kaczyńskiego, czyli jak Macierewicz, jak wielu, wielu innych polityków, jak Kryże, jak... Aż ciężko sprostać tym wszystkim starym nazwiskom. Jak Glapiński chociażby zresztą przecież. Oni mają ciepłe posadki najczęściej. Łapiński był prezesem TVP jakiś czas. Glapiński jeszcze będzie prezesem NBP-u. Oni nie mają wpływu. Oni zostali wręcz wykoszeni stamtąd. Kaczyński myślał, że to samo zrobi z Mastalerkiem. Nie udało się. Podejrzewam, że Łapiński w odpowiednim momencie też się odpali i też przyjdzie po swoje. Albo po prostu wszyscy będą tworzyć nowy PiS. O ile się ten nie rozleci. Chociaż wszyscy chyba wiedzą, bo słyszeli w kuluarach warszawskich, jaką rugę dostał Morawiecki za to, że wyszedł przed szereg. I to jest właśnie PiS. Tam rządzi tylko i wyłącznie dyktatura, tylko i wyłącznie chęć władzy, żądza władzy i nic więcej. Tylko Polski szkoda. Jak zawsze. I Europy szkoda, że są jeszcze takie państwa w Europie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Oglądajcie, słuchajcie, czytajcie na wszystkich dostępnych źródłach. Na YouTubie, na Spotify, na Threads, Instagramie, Facebooku, Xie oraz na wszystkich dostępnych źródłach. Czytajcie, oglądajcie, szczególnie programy NaPrawdę NIEobiektywNIE oraz zupełnie nowy format, NaPrawdę 20 sekund news, w którym będziecie mogli dowiedzieć się, co jest najważniejszego w świecie. Oglądajcie programy NaPrawdę NIEobiektywNIE w poniedziałki i wtorki, zawsze o godzinie 20. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.